Okej.
Każdy sobie będzie robił?
Tak. Panie chce.
O, i to będzie mądre, nie? Ja tak później myślałam, że my sobie sami nie tak. W sensie, że ja na przykład teraz... No. A mogę zrobić?
Nie, popatrzę na was, jak pracujesz.
Zawsze jesteśmy.
Nie, popatrzę na was, jak pracujesz.
Zawsze jesteśmy.
Mamy już małą tradycję, bo to już trzeci raz nasza biegowa droga krzyżowa rusza. Mam nadzieję, że ją dzisiaj przeżyjemy w podobny, fantastyczny sposób i Państwa, którzy są po raz pierwszy, mam nadzieję, że też zachęcimy do kolejnych edycji i że będzie to godne przeżycie. Witam serdecznie księdza proboszcza Mieczysława, który co roku już też jest honorowym sponsorem naszych medali. Witam księdza Rafała, prowadzącego naszego biegacza. Witam chór Junctus. Mam nadzieję, że każdego wiecie, ja czasem z emocji.
Kochani, cieszę się, że jesteście. Myślę, że to, co nas otacza, jest najpiękniejsze na świecie, bo nie ma piękniejszych miejsc niż przyroda, którą Pan Bóg uczynił, abyśmy byli częściej. Zabrał ten kielich od Niego, bo przez cierpienie na zmartwychwstanie. Wszystkiego dobrego.
Ja rozumiem, że czwartą drogę ksiądz proboszcz z nami biegnie. I to trzeba złożyć taką obietnicę publiczną, że czwarty raz ksiądz proboszcz ubierze strój i poprowadzi nam tą drogę.
Pierwszy raz miałem biec, ale tak się złożyło, wtedy była pandemia, dodatkowa msza i akurat musiałem odebrać.
No to czwarty raz wszyscy słyszeli. <laughs> Słyszeliście? Tak, jest nagrane. No to mamy obietnicę. Słuchajcie, ksiądz proboszcz wspomniał o papieżu Janie Pawle II. Tak się składa, że 18 lat temu dokładnie ja byłem wtedy wikarem w Oleśnicy. I pamiętam, jak zmarł Jan Paweł II, kiedy spotykaliśmy się na placu Świętego, na placu Zwycięstwa i organizowaliśmy wtedy z młodzieżą różnego rodzaju spotkania, marsze, czuwania. Tego było bardzo dużo, aż wszystko zwieńczyła msza święta właśnie na placu Zwycięstwa, więc dzisiaj te rozważania zawsze są oparte jakoś i nawiązują do sytuacji, którą przeżywamy. Dzisiaj są oparte na nauczaniu Jana Pawła II i to będzie ta droga krzyżowa także jakoś z nim przeżywana. Także bardzo dziękuję księdzu proboszczowi za to wprowadzenie. No i oddaję głos już organizatorom, żebyśmy technicznie wiedzieli, co robić, jak robić i ruszajmy.
One step too close, and you could burn. See, that's what you chose. Now it is your turn. One step too far, and I could choke. See, that's who you are. You blowing the smoke. One word and too much, and we could all see I miss your touch, but you never call. One word and too much, and we could fall. See, I miss your touch, but
Jezu Chryste i błogosławimy Tobie. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
My Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat
you should
I twarz pełna
Tak, wyrokiem.
Uciszy, śmiech pocieszy, onem tuam laudamus
my soul.
zaufa.
Jako pobożny Żyd zaczął modlić się.
I jasno
Tradycja i pobożność zachowały obraz Piety, aby na wieki utrwalić niewypowiedzianą więź Matki.
miejcie odwagę łzy
Słowo w naszej historii.
i brane.
Miłości Boga. Miłości, która się nie cofnęła przed poddaniem się wielkiej
Prosimy Ciebie, Raia per crucem tuam.
współczesnego pokolenia nigdy nie zasili
Rede.
płakać nigdy z naszego powodu.
Piechotkę, więc...
Nie jestem sam.
Nie.
I sancte.
Jacku, my chcemy to zobaczyć, wiesz?
Właśnie się zaczął tłumaczyć z tej drogi.
Ale ja chciałem zobaczyć, jak tu Jacek to przejedzie.
Czekasz, aż ktoś wpadnie do tej wody chyba.
O, ta droga krzyżowa. Rozumiem, że chciałeś, żeby ktoś umrzał.
To jest taki mały Armagedon. Jeszcze można zamorsować.
W ciemno.
Dziękujemy ślicznie, kochani jesteście.